Hit w streszczeniu. Walka z Kościołem. Jaką rolę odegrał Kościół w P R L? Komuniści po zniszczeniu opozycji politycznej przystąpili do walki z jedyną niezależną instytucją – Kościołem katolickim. Głosząc ateizm, najpierw próbowali zepchnąć Kościół na margines życia publicznego, a po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku wniknąć w jego struktury i rozbić go od wewnątrz. Kościół przeciwstawiał się praniu mózgów społeczeństwa przez władzę ludową. Ważną postacią tego okresu był prymas Stefan Wyszyński. Podpisał on w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku porozumienie z władzami, którego zasady komuniści jednak od początku łamali. Przeprowadzali konfiskatę dóbr kościelnych, likwidowali seminaria duchowne i nowicjaty zakonne, ograniczali budownictwo sakralne. W lutym tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku rządzący ogłosili dekret o obsadzaniu stanowisk kościelnych pod kontrolą państwa. Polscy biskupi wystosowali stanowczy memoriał protestacyjny Non possumus, co oznacza nie możemy. Odpowiedzią było aresztowanie dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku prymasa Wyszyńskiego i innych biskupów. Władzy wydawało się, że opanuje w ten sposób Kościół, a stało się wręcz odwrotnie. Wywołała falę oburzenia wśród wiernych. Dopiero odwilż w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku przyniosła uwolnienie kardynała Wyszyńskiego i chwilowe zmniejszenie represji. Po kilku latach, kiedy rządy Gomułki się ustabilizowały, powrócono do starych, wypróbowanych metod mających doprowadzić do wyparcia religii z życia społeczeństwa. Usunięto ją ze szkół i zdejmowano wcześniej zawieszone krzyże w miejscach publicznych. Nasyłano ZOMO na pątników i procesje, które były dobrym miejscem dla społeczeństwa do manifestowania niezadowolenia. Inwigilowano księży. Była to najbardziej prześladowana przez komunistów grupa. Lata sześćdziesiąte to okres migracji ludzi ze wsi do miast. Potrzebne były nowe instytucje, w tym kościoły. Władza nie pozwalała na ich budowę. Milicja aresztowała kopię obrazu Matki Boskiej. Obraz ten wędruje co jakiś czas po parafiach, gromadząc modlących się wiernych. Po aresztowaniu obrazu społeczeństwo znalazło inny sposób i po kraju wędrowały puste ramy, które stały się jeszcze większym symbolem zniewolenia. osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku polski episkopat wystosował list do biskupów niemieckich, który rozpoczął proces pojednania z Niemcami. Zamieszczono tam ponadczasowe stwierdzenie: wybaczamy i prosimy o wybaczenie. Fakt ten w P Z P R wywołał wielką wściekłość. Gomułka antyniemieckość wykorzystywał do krzewienia komunizmu w społeczeństwie, a akt pojednania nie był mu na rękę.
Czasem, w którym konflikt z Kościołem przybrał jeszcze na sile, był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty, czyli tysiąclecie chrztu Polski. Zaproszono papieża, jednak komuniści nie wpuścili go do Polski. Gomułka uznał, że zrobi osobne, własne obchody. I tak powstały Milenium Chrztu Polski, obchody kościelne oraz Tysiąclecie Państwa Polskiego, obchody władzy. Uroczystości organizowane przez komunistów w tych samych miejscach i o tym samym czasie miały zakłócić uroczystości kościelne. Społeczeństwo stanęło po stronie Kościoła. My chcemy Boga, wołało pod przywództwem prymasa tysiąclecia Stefana Wyszyńskiego. Kościół katolicki pomimo okropnych represji i prób zniewolenia przetrwał, walczył i mocno przyczynił się do tego, że dziś żyjemy w wolnej Polsce. To Kościół podtrzymywał społeczeństwo na duchu i był ogromną tamą hamującą rozlew komunizmu na ziemiach polskich.